Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Brogex, a to jest już kolejny odcinek z Don't Starve. Spójrzmy, co tutaj y, zrobiliśmy ostatnio, bo nie pamiętam kompletnie. Mam jakiś bumerang. W Chesterze jest coś? Nic. Hmm, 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 hmm. Tu mapy troszkę odkryte mamy. O, wziąłem sobie brzytewkę, której nie chcę brać. Pomyślmy. Mógłbym sobie już duszka zrobić? Mógłbym. Także zapewne go zrobimy. Pyk. Spadło mi sanity, ale to nic. O, tu jest to. To sobie pozbieramy i w międzyczasie pomyślimy, co moglibyśmy tutaj zrobić. Najchętniej wykarczuję w tym odcinku wszystko tutaj, co mamy u siebie w bazie. I będziemy myśleli, jak, rozgo- jak rozgospodarować sobie resztę tego miejsca. Tutaj, no nie wiem, czy tutaj, może tutaj bym zrobił jakiś taki mały magazyn na środku z, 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 z podłogą fajną i może z jakimś kamienną obudową tego wszystkiego. O, spada mi sanity bardzo szybko. Będę sobie musiał troszkę pójść tu i kwiatków pozbierać, żeby sobie zrobić garlanda. Tutaj sobie chodzi Abigail i nam jęczy, jeśli mogę to tak nazwać. O, jeszcze zanim to zrobimy, chociaż nie, zostawimy sobie ten miodek. W zimie ewentualnie sobie go zbierzemy, bo na razie tego naszego miodu tam mamy ponad dwa pełne staki, także nie ma potrzeby. Zrobię sobie jeszcze torcza na pewno, bo na pewno nie zdążymy wszystkiego tutaj zebrać przez, przez zmierzch. Dobrze. No już nam zapada, już nam zapada noc. Sobie ubierzemy, weźmiemy sobie torcza do ręki i zbieramy dalej. W tej, tej zimy na pewno będę sobie chciał poszukać, poszukać Maktuska i to będzie moje tej zimy. Zima chyba jest w pięćdziesiątym którymś dniu się zaczyna. A właśnie to będzie moje podstawowa, podstawowa, hmm, podstawowe zadanie, jakie będę chciał wykonać na tej zimy. Można to chyba tak nazwać, czyli złapać Maktuska i go uśmiercić razem z jego wyprawą.
A na razie, co byśmy tu mogli jeszcze zrobić? Aha, no na pewno w tym odcinku sobie tutaj wszystko wykarczujemy. Mhm, mamy tutaj troszkę rzeczy ciekawych. Tutaj kwiatek, który sobie na razie może leżeć. Uuu, ale mnie Chester wystraszyłeś, no nic. Okej, to też weźmiemy sobie, bo możemy. Pszczółki nam wyskoczyły. Pyk, pyk. Stingery oczywiście i nadmiar trawy odłożymy do skrzyń. Do czwartej chyba. Tak, proszę bardzo. I nadmiar patyków. Mamy już troszkę trawy i patyków na zimę uzbierane, także o to się nie musimy martwić. To gdzieś tutaj też odłóżmy. Okej. Coś, co mógłbym... O, może to zrobię. Zawsze dobrze sobie jest odnowić troszkę sanity. Tylko ja jestem dobry, bo sobie nie zapamiętałem, co... Aha, od ostatniego odcinka jeszcze zrobiłem sobie to. Czyli taką orkiestrę jednoosobową. Kiedy mam ją założoną tutaj w miejscu plecaka, to po prostu spada nam sanity, także to jest całkiem ciekawa rzecz do obniżenia sobie sanity. A ja szukam koala. Koal, koal, gdzie jesteś? O, jest tutaj trzydzieści dziewięć. Co tam jeszcze mi jest potrzebne do tego? To jest food, tak? Tak, food. Jeszcze trzy liny. Świetnie. Raz, dwa i trzy. Położymy sobie gdzieś tutaj. Już nie wiem, po co ja to robię. Mogłem to sobie zostawić, ale no dobra, bajka. I weźmiemy sobie może jakieś mięsko i go... O, może to niech będzie. Go sobie tutaj zawiesimy, żeby się nam dobrze ususzyło. Świetnie. Coś jeszcze z food? Jeszcze mam jedno, mogę odkryć z food. A, tą farbę taką beznadziejną. O, to nieważne. Różdżka. Ta różdżka pokazuje nam położenie yy, miejsc właśnie z takimi rzeczami jak, jak to, które jest tutaj na środku. W ogóle yy, mówi się czasem, że to jest ta różdżka, którą Will, yy, Will zrobił. Will, mogę ja go będę Will nazywał, a nie Wilson. Will to taki fajnie, fajniej brzmi. Yy, którą właśnie Will zrobił, żeby się tutaj przenieść. Chyba, chyba, żeby się tutaj przenieść do yy, na tą wyspę, na te wyspy. Coś jest, mam jakieś meatballsy tutaj, mam tą Monster Lasagna. Tego nie chcę nawet używać. O, berilsy. A, użyję sobie tych berilsów. Raz, dwa, trzy. To ciekawe, co z samych berilsów wyjdzie. Pewnie i tak już wiem to. Ale, <laughs> ale zapomniałem i nie wiem. <laughs> Mamy mięsną kukłę, ewentualnie spirka. O, jakaś papka. O, nawet dosyć dużo nam odnawia, spoko. Bardzo fajne. Jeszcze sobie zrobię jedną może. Raz, dwa, trzy, połóż, kuk. Świetnie. Nawet tam dosyć dużo odnawia. Tutaj jest troszkę tych pszczół. Uhuhu. No nic. Mm. Dobrze. Także kopiemy sobie tutaj te drzewka. Albo nie. Na razie sobie wszystko łopatą powykopywujemy. A tymi drzewkami i resztą sobie się zajmę następnego dnia, kiedy będę sobie mógł y, zrekrutować, że tak powiem, świnki i które świnki będą za mną biegały i mi pomagały. Mam nadzieję, że świnki już się odrodziły, ale ewentualnie poczekamy sobie na nie jeszcze parę dni. No, jakąś łopatę muszę zrobić taką zwykłą. Dobra, weź to, weź kwiatki, weź to. Ściągamy więcej drzew, to znaczy krzaczków. Seedsy. To. I co teraz jeszcze? A, uciekł mi. Chodź, tu nie uciekasz mi nigdzie. Gdzie jest mój spirek? Dobra, atakuj, zabij. No, nic z nim nie zrobisz. Ty go może za... Spróbujesz z nim coś zrobić, Abigail. Uuu. Gdzie tam biegniesz, Abi? Abi, wracaj. Hmm, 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 hmm. Taki mam pomysł, żeby sobie gdzieś ten las zasadzić, ale nie tutaj taki pasek, tylko o tu może taki cały skrawek ten zalesiłbym. Ale to w przyszłości. Na pewno do tysięcznego dnia będziemy mieli całą wyspę zagospodarowaną, tego jestem pewien. Ale też jestem pewien, że na pewno do tysięcznego dnia, jeśli chcę dograć, to nie uda mi się ta sztuka yy, grając cały czas, tylko na pewno chwilę pogram, później mi się na chwilę znudzi Don't Starve. Znów chwilę będę miał ochotę zagrać od nowa. To znaczy od nowa, to z, no, chodzi mi o to, żeby wrócić. No. Już mi się tutaj drzewka zmalały, także nie wiem czy... A po prostu to wykopiemy tak, żeby... żeby nam nie zawadzało. Dobra. To jeszcze wykopiemy te, te parę rzeczy.
Świetnie. To jest chyba ostatnia taka rzecz do wykopania. Tak, zostały mi tylko drzewa. Super. Wracamy do naszego obozu. Przy okazji weźmiemy sobie te rzeczy, które tutaj mamy. Bo, bo tak. O, nie mam miejsca. Miejsca, miejsca nie mam już. No to włóż to tutaj. O, zrobiła się taka roślinka, którą sobie już zniszczymy. Bo nie mam... A mogę ją spalić w ogóle? Mogę. Ciekawe, czy dużo daje ognia. Łohoho. Troszkę daje. Czemu mi się te berylsy tam nie zaczęły, nie ugotowały? Uk. Dobrze, świetnie. Pięknie, ładnie. Tu są też parę berylsów. Uuu, myślałem, że mi się tam jakiś ptaszek złapał. O, tu mi się już bear trap zniszczył. To znaczy wywrócił. Muszę sobie go od nowa założyć. Okej, zjedz. O, fajnie, to nawet z berylsów nam daje troszkę, yy, troszkę, troszkę sanity. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Ale wiem, że sanity daje mi na pewno to i to. Z tego mogę zrobić jakieś, jakąś potrawę, która mi daje sanity. Dobra. Patyków nadmiar, pyk. Trawy nie mam nadmiaru. Koal. Też tutaj wrzucę. Tu miałem jakieś... Oto, pyk. No, troszkę mi miejsca brakuje. Mam gdzieś jakieś wolne coś? Mam tu jeszcze jakieś wolne. Będę to musiał sobie wszystko posegregować w najbliższej przyszłości. No, czemu tu nie mogę zasadzić? Ani tu? O, tu mogę. No to pozbierajmy te rzeczy, żebym mógł też tu zasadzić. Proszę bardzo. Plant i plant. To idziemy odłożyć sobie do lodóweczek. Okej, pyk. Widzicie, ile mamy miodu? Ohoho. O, są miodowe kuleczki. To znaczy ciastka. I nie miodowe, tylko dyniowe, ale... Ale nic się nie stało. Ja chyba z samego honeya mogę robić sobie cukierki, które sobie teraz z chęcią zrobię. Bo i tak nie mam co zrobić z tym, z tym honeyem na razie. A mam go tak dużo. Świetnie. Odłóżmy to tu. To i tak mi się zaraz pewnie zniszczy, także wezmę sobie to na świnki. Pyk. Marcheweczki tutaj nie ma, więc dajmy ją tu. I chodź. Chodź, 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 Chester. O, świnka. You hungry? Tego. Jak? Ja to wziąłem? Masz. No masz, dałem ci. Smacznego.
Druga świnka, okej, i tam są następne. Świetnie. Daję im normalne mięso, bo nie chcę, żeby się okazało, że o, już im za dużo mięsa dałem i... Dobra, pomóżcie mi tutaj z tym drzewkiem. Kochane... Ło, kochane świnki. I teraz jeszcze to drzewko zetnijmy. Pyk. A czemu je nie zabijacie? Bo tutaj... O, kill drzewo. Zabijmy drzewo, tak. Pyk, pyk. Tu widzę już też macie ochotę to też zniszczyć. Dobra, chodźcie. Puszujemy tutaj po prostu. O, puszujemy. Grałem przedtem przed chwilą w Lola, to tak mi się udzieliło chyba troszkę. Po prostu niszczymy te drzewka. O, berbaszy nie odniosłem. O, masz. Masz, żeby nie było. Ło, ło, dwa drzewce. Nie bijcie ich, świnki. Biorę sobie może to. I napieprzamy. U. Odwrócił się, czyli mogę go bić teraz. Teraz chyba ze mną jest znowu? No teraz na mnie jest. Okej, jest dalej na Abigail. Świetnie. Jeden drzewiec zniszczony, jeszcze jeden. Tu chyba też jest takie dosyć wysokie. O, no to... Pyk, pyk. Uuu, mi sieknął. Zostaw moją Abigail. Głupku. Zostaw moje świnki. No dobrze, świetnie, bo świnki też uciekają. O, <laughs> nie zaatakował mnie. No i świetnie. Znowu następne drzewo zginie. O! Mam jakąś spirkę? Mam, dobra. Trzeba będzie sobie zrobić coś, co mi hapsa odnawia. Co ty mnie atakujesz? Tu jesteś? Teraz ja cię... A! Hu, hu, hu. Dobra, świetnie, pięknie, ładnie. A ona zjadła Monster Meata. Zostaw tego Monster Meata, co ty robisz? I chodźcie dalej. Musimy ścinać drzewa. No, ścinamy drzewa, chyba że się już drzew boicie teraz. No, na szczęście nie. Moje odważne świnki. A ja nie mam łopaty teraz i nie wiem, gdzie jest. Uff, ile mam? dwanaście living logów. I tu mam zwykłe logi. <laughs> No i gdzie jest moja łopata? Ja chcę łopatę. Łopata, łopata. Pyk. Świetnie. I wykopujemy powoli. Ciekawe, czy takie drzewa też mógłbym wykopać. Chyba tak.
No sprawdzimy to zaraz, sprawdzimy. Takie dwie świnki chyba troszkę wolniej wykopują te drzewa, niż ja bym sobie je mógł ścinać. Także świetnie. Okej, co ty robisz, świnko? You love friend, ale już nie będziesz ścinała, tak? No patrz, tak to się robi. Okej, świetnie. Widzę, że znowu umiesz. No i co ona robi, ej? Świnko, popatrz, jak ja to robię, o, patrz. Oho, ho. No i świetnie, już umiesz, widzę znowu. A jeszcze to z drzewo zetnę. O, jak mi sanity wzrasta szybko, kiedy jestem z moimi przyjaciółmi. Z moimi przyjaciółmi świnkami. Cześć moi przyjaciele drodzy. Dobra, ile drzew zdążę wykopać? Tyle, tyle wykopię. <laughs> To było proste chyba do zrozumienia. No a ta świnka znowu spierdoliła. Co za głupia świnia. Okej, dobra, wracamy tam, żebyśmy przypadkiem nie odeszli zbyt daleko. I tniemy kolejne drzewa. Zaraz kiedy się wrócimy do bazy, będziemy musieli użyć jakichś ciekawych rzeczy. Do, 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 do. No i już uciekają głupie świnki. Dobra, styknie. Styknie na razie tego drzewa. Ja zrobię może jakieś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. I robimy ze dwie skrzynki jeszcze kolejne na drzewa. Na drewno, nie na drzewo, drzewo to żyje. Na drewno. Species Dirt Pie. Gdzieś tam nas prowadzi w górę, no ale nic, nic z tym nie zrobimy na razie. To jest, postawmy może jeszcze jedną skrzynkę na drewno. Do to się jeszcze coś zmieści, proszę bardzo. To living logi na pewno i więcej szyszek, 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 szyszek. Dobra, zbierzmy to, chociaż nie wiem po co. To wrzućmy tu, o, albo tu. A gdzie jest? Tu była skrzy- skrzynia jeszcze jedna. Czyżbym jej nie zrobił? Lol. Weź to. Dobrze, weź tą skrzynkę tutaj połóż. Pyk, świetnie. Ale mam drewna dużo, aha, ha, ha, ha. Dobra, to odłóżmy tu. Meryl zjedzmy, powiedzmy, o, cukierki. Cukierki, trudno z tych cukierków, jeżeli z nich nic nie zrobimy, bo one nam obniżą H P.
A ja nie chcę, żeby mi ob obniżyły H P. Okej, to wezmę takie coś, co nam doda H P. Okej, to nam powinno dodać troszkę H P. Resztę odłożymy. Albo zjem te seedsy. Nie wiem, po co ja je zjadłem, ale no niech będzie. Mogę to schować? Mogę, świetnie. I jeszcze co bym chciał zrobić teraz tak. Na pewno wezmę sobie, powiedzmy, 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 tym zapalę jednym. Okej, świetnie. I teraz chcę, gdzie mam maść przypadkiem? Gdzieś jakieś maści mam? Tu nie, tu nie, ale mam dwa T do maści. Tu też nie. Tu też nie. No gdzie mam jakieś maści? Na pewno gdzieś mam. Dobra. Na pewno zrobimy teraz tak. Weźmiemy to. Gdzie to jest? To, chociaż trawę nie powinienem palić. Może patyki spalę, patyków mam więcej. Tutaj tak. Tak. Patyki spalę. Do tego jest mi potrzebna pochodnia. Jest mi potrzebne, żeby to było kapkę dalej. Troszkę dalej, dobra. No nie zbieraj tego, tylko to podpal. Proszę bardzo. A do zrobienia, do zrobienia tej maści jest mi potrzebny aż kamienie i to. Świetnie. A to gdzieś tu było. Tutaj. W każdej skrzyni mam po jednym tym stingerze, bez sensu. Dobrze, survival. I robimy dwa. Raz, dwa. I leczymy się. Pyk. Świetnie. Teraz możemy to odłożyć do skrzyni, w której tego nie ma. Tutaj nie ma, ale zostały mi dwa. I te dwa odłożymy tu. Super. Abigail jest ze mną, tu jest ze mną, to jest tu. Możemy biec z, z, z jedzonkiem i ściąć. O, może lasagne, monster lasagne komuś dam. Ciekawe, czy będą chciały zjeść sobie te świnki monster lasagne. O, seedsy. Świetnie, to od razu sobie tu zasadzimy. Ciekawe, czy jakaś będzie chciała zjeść monster lasagne. O, masz, masz. Wow, you friend. A jeszcze mam dwie świnki. Gdzie jest druga świnka? Dobra, chodź tu. O, jest tam. Masz kurczaka. Proszę bardzo. No i pomóżcie mi ścinać resztę tych drzewek. Ło, złe drzewa. Pyk. O, tamta idzie sobie po kolejne drzewo? Nie, myślałem, szkoda. Mogłaby przypadkiem pójść. O, jak ta się cieszyła fajnie. O, patrz, jak się cieszy. O, świnka głupia. Głupia świnka.
No nic, zbieramy to. O, Species Dirt Pie. Weźmiemy sobie. Gdzieś tam nas w bok prowadzi. Ale będę śmiał, jeżeli tam będę miał elefanta. A pójdziemy może do tym Species Dirt Pie. Ale chyba nie. No dobra, nieważne. Na razie sobie to zetnijmy. Pyk. No, pokazałem wam. A ty dlaczego nie kopiesz? O, a ta świnka jest szczęśliwa i nie będę kopała sobie, no. O. No patrz, jak to się kopie. Świetnie. Patrz, jaka świetna zabawa, świnko. Pyk. Wykopiemy. Jeszcze troszkę potrzebuję szałela. Dobra. Oho, ho. Tyle będę miał drewna. Tyle drewna. Tyle wygrać. Tyle wygrać. Dobrze. Bierzemy troszkę tego. Tutaj. Pyk. No, jakaś świnka już sobie poradziła z drzewem. O, obie sobie poradziły świetnie. Jeżeli będziecie pracować teraz razem, to na pewno pójdzie wam troszkę łatwiej. To jest jakieś duże i to jest jakieś duże drzewa, to może to są jakieś, no nie wiem, złe drzewa. O, a, przepraszam, ścinajcie, ścinajcie. Pyk. You friend. Tak, ja friend, ale ścinaj to drzewo. Świetnie, a ja sobie je wykopię. Ile mam jeszcze? Pięć uderzeń siekiery. No to pomogę wam, bo widzę, że sobie tak średnio radzicie troszkę. Dalej mam pięć uderzeń siekiery. Aha, bo to jest pewnie pięć procent to jest, to jest cztery uderzenia, tak? Bo jest cztery razy y, dłużej wytrzymuje taka złota łopata, znaczy złota siekiera niż zwykła. Zapewne tak właśnie jest. Dobrze, pozbierajmy sobie to. O, idźcie tam po kolejne, tak, dobre świnki. O, już nie idziecie. <laughs> Chodźcie, chodźcie. Tutaj jeszcze jakieś drzewko jest, zostaje jakieś takie pojedyncze drzewa, które jeżeli mi świnki pomogą, no to świetnie, jeżeli nie, no to już sobie sam z nimi poradzę. Chociaż jeżeli mi świnki pomogą, to będzie na pewno szybciej. O, ta się cieszy świnka, jak się cieszą, fajne świnki. Dobra, weźmy to. Mhm. I musimy zrobić nową siekierkę. Świetnie. Wy tam idźcie już po następne drzewa, do których nie wiem, czy nawet będziecie w stanie dojść. O nie, nie będziecie. Dobrze, dobrze. Do tych w lewo na pewno będziecie mogli dojść, także nie o tym. O, świetnie, właśnie się zrobiło małe drzewko. No okej, no to pozbierajmy to małe drzewka. U, będzie mi... A nie spada mi sanity, bo jestem w grupie, ale świetne. Tak to pewnie by mi spadało. O, jest Species Dirt Pie, które sobie zaraz odkopiemy.
Uuu, robi się darkness. Czyli świnki będą uciekać pewnie już. Gdzie to pokazu-, mm, pokazuje nam z powrotem, a z powrotem nie będziemy szli. O, a tu jest ta świ-, to ten, ten chomik. Chomik, kurde. Rabbit, czyli królik, tak, królik. Dobra. Wszystko wykopane, świetnie. Możemy wracać. Aha, jeszcze weźmiemy sobie seedsy po drodze. I gdzieś w tamtą stronę nam pokazywały species dirt pile, czyli tutaj gdzieś musimy poszukać. O, a ta świnka sobie, te świnki sobie tu biegają, o tutaj w tą stronę. Tutaj gdzieś powinno być. Mam czysto, czyli na pewno nie przeoczę. O, jest tutaj. O, jeszcze się ciemno nie robi, także nie ma problemu. Albo raczej jest dość jasno jeszcze. Okej, tu jest jakiś species dirt pile, ale będę śmiał, jeżeli mi się w bazie zrespi elefant. Lol. Okej, pościnajmy sobie jeszcze te parę drzewek. Już bez świnek. Bo mnie świnki zostawiły. Dobra. Wykopmy. Okej. I następne drzewko. W ogóle chyba z tego flinta już się nic, już nic innego nie można robić, tylko te narzędzia. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tam jeszcze te trzy drzewka mi zostały i, i spoko. Czyli powinienem już sobie, sobie poradzić w tej... O, akurat mi się łopata skończy idealnie po tych drzewkach. Powinno mi wystarczyć dnia. I tej siekier... O! Jaka głupia siekiera. To znaczy nie siekiera, tylko głupie drzewo. Było bardzo duże i mi zmalało. Dobra, styknie, spadamy. Popatrzmy jeszcze za tymi species dirt pile, gdzie one prowadzą. O, jak mi spada sanity, muszę iść po umbrellę. Moja umbrella. Where are you? You are tutaj chyba, tak? Nie, tu, tu. Tak, move. Equipped. Świetnie. O, i tak mi spada. Aha, bo jest noc, dlatego mi spada. A weźmiemy to, to nam troszkę życia od, się odnowi. Zjedzmy oba. Czy tam obydwa. Okej. Podkładajmy te rzeczy. To... To sobie weźmiemy. To i to. Świetnie. Bardzo fajnie, cieszę się. Weźmy jeszcze... O nie, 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 nie. Głodami zapalę, bo mam ich bardzo dużo. Monster Meaty na pewno sobie weźmiemy. Powiedzmy to. Jakieś to. Nie wiem, może być. Pyk, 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 pyk. Kuk. <laughs> Wszystkiego po troszku. Pyk. To może tak zrobimy, bo... Bo ten miodek jest jeszcze nawet dosyć dobry. Gdzieś tu mogę zaplantować? O, proszę bardzo, plant. Plant. Świetnie, ho, ho, ho. O, już się kończy powoli chyba deszcz. Dobrze, to jeszcze zbierzemy. I weźmiemy z tego, zrobimy jakieś coś.
No, nie mam czym. Jeszcze może jakieś o, berylsy mogą być. Świetnie, cook. Ugotowane. A tu nam odnowi resztę tego życia. Życia paskudnego. O, świetnie, już mamy full. To, to. I robimy raz, raz, dwa, trzy i cook. Super. To możemy odłożyć. No, odłóż. Świetnie. Gdzie teraz możemy iść? Aha, popatrzmy za tymi species dirt pile. O, tu już nam się zrobił, zrobiło mięsko ususzone, które nie możemy ugotować, tak by the way. O, jeszcze sobie zbierzemy grasa. Ale to myślę, że to już zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Już także, jeżeli filmik wam się podobał, oceniajcie, lajkujcie, subskrybujcie, a na razie ja się z wami żegnam, także cześć!